Ja to nie wiem, jaki jest. Ja tych gazetków się nacytom, nacytom i tak patrzę i tak mi się zdaje, co oni wszyscy tak dziwni są, no. Bo tak jednie, taki seksuolog to on twierdzi, że trzeba mieć żonę, bo to jest podstawa związku i tak dalej. Taki psycholog twierdzi, że trzeba mieć kochankę, bo kochanka dba o to, żeby się człowiek jakoś tak wyglądał. A naukowcy, to oni twierdzą jeszcze inaczej. Oni twierdzą, że trzeba mieć żonę i kochankę. Bo taki naukowiec myśli tak, że zona tak myśli, co jest u kochanki. A kochanka tak myśli, co ona jest u żony. A on top, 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 top i do biblioteki. Idę se do Zakopca, idę sobie tak paca i paca, paca się dwóch baców kłócą. Kłócą się, widzą taki jest te kudłaty z takimi ostrymi, nie? I mówią, że to iglok jest, jeden mówi, a drugi mówi, że to nie iglok, tylko to jest szpilcok, nie? Iglok i szpilcok, iglok i szpilcok się patrzą i mówią, baco, to ty mi rozstrzygnij, co to jest, nie? No, ja mówię, baco, no, ty taki stary, stary jesteś taki głupi, przecież to jest kolcok, no. Kolcok, a wiecie, jak kolcoki się rozmnażają? One mówią, że nie wiedzą. A ja mówię tak. Kolcoki rozmnażają się ostrożnie. Bardzo ostrożnie. Ostatnio taka Maryna posłała mnie tak, co by po mnie umyśli przyszli i zabrali mnie do sądu. Sędzia tak na mnie patrzy, przyprowadzają takiego berbecia i mówią, poznajecie? Ja mówię, co mam nie poznawać? Poznaj. Wasze. Mówię, moje. Na pewno wasze? Mówię, no ja wczoraj widzę, no robione to moje, nie? Mówi, a co z płaceniem się pyta sędzia? Ja mówię, baca jestem honorowy, dotków brać za to nie będę. Ja to myśleć lubię. Lubię myśleć, ale mi się zdaje, co to takie myślenie, to jest takie jakieś takie nie bardzo, bo to można w łeb dostać od myślenia. Na przykład od myślenia od swojej starej ciupaską w łeb wczoraj dostałem. Dostałem w łeb, bo myślałem, co ona wróci z targowiska wieczorem, a ja przed południem z jagną wyreczką. A przyjechali takie redaktorki z Warszawy i się pytają, co bym powiedział, jaki był najpiękniejszy dzień mego życia. A ja mówię, oj, najpiękniejszy to ja pamiętam. Najpiękniejszy to był... No najpiękniejszy to był, ale dzień to nie był. Bo to tak to jest, do kościoła każą chodzić. Każą chodzić i tak opowiadają cały czas, jak powstał ten pierwszy człowiek na świecie, no. Gadają, gadają, jak powstał ten pierwszy człowiek na świecie, no. A mnie interesuje, jak powstał ten trzeci człowiek na świecie, no. Najbardziej. A u gąsieniców to jakiś, nie wiem, jakiś... No nie wiem, jak to jest, to hodują te kury, hodują te koguty i te chore takie to chodzi, no. Kogut ostatnio taki chory, że to co chwila jakaś kura go na plecach nosiła, no. A olimpiady w Zakopańcu nie będzie, bo już. Bo się dowiedziałem, co trzeba wycinać kosą zewinę.
A jak zewinę kosą pociąć? Przecież takich kus takich nie robią, no. Moja Handzia to jest taka zazdrosna o mnie, że jak przyszedł po dwóch dniach, z targu wrócił, to gapiła się tak na moje, patrzyła i jakichś włosów szukała jakichś takich. I nie znalazła żadnego włosa i mówi tak, no nawet łysym kobietom już nie przepuści jest, no. A ta jak na to wiecie jaka jest? To zaciągnęła mnie do losu, rozebrała się i mówi, zrób mnie krzywdę. A ja mówię, daj spokój kobito, daj spokój, lubię cię, nie, co ci mam zrobić krzywdę? Ona mówi, ona się jeszcze bardziej tak tutaj cała taka rozgnetizowana, mówi, zrób mnie krzywdę. Mówię, no kobieto, no jak chcesz, proszę bardzo dla ciebie, wszystko zrobię. Rękę jej złamałem. A Janek do mnie przychodzi i mówi, że ma depresję, to go stara zdradza, no. Ja mówię, daj sobie spokój, jakiś ci kawał opowiem, to będzie ci raźniej, nie? A on mówi, przecież wiesz, że nie lubię kawałów, nie? Ja mówię, to jest bardzo dobry kawał, no wczoraj jak twojej starej opowiedziałem, to mało z łoska nie spadła. A moja stara taka jest, to czasem jak wypije trochę łokowity, taka jakaś jest, taka rozmaziana jest i mówi tak do mnie, a ty się ze mną interesujesz, do mnie tak gada, ty interesujesz się. A ja tak się na tą gapia i mówię, no stara, no patrz na to, no patrz na to, no, to ja się mogę interesować, co ja wyglądam na archeologa. A coś mi się zdaje, co moja stara się ze mną rozwiedzie, no bo ostatnio poznała ze swoją 18-letnią koleżanką Zośką, no. Chyba się ze mną rozwiedzie, bo ta Zośka tak mi się podoba. I tak, na zakończenie chciałbym powiedzieć, że kocham swoją starą, kocham wszystkich i jeśli chodzi o moją starą, to gdzie jest parę miejsc, gdzie chciałbym ją pocałować. I tu teraz przed kamerami chciałbym powiedzieć. To te miejsca to takie. Londyn, Paryż, Nowy Jork, Sydney, Kuala Lumpur.